Cześć, witam Was w piątym vlogmasie. Zaczynamy od Kindera i piąteczka znajduje się dzisiaj tutaj. Dzisiaj również inaczej, bo otwieram pierwsze kalendarze adwentowe. I mamy powtóreczkę, już ta czekoladka była. Kinder serduszko. Odkładamy sobie. Teraz otworzymy sobie herbatki. Opsa. Czwóreczka znajduje się... A, Jezu, piąteczka. Znajduje się tutaj. Już mi się mylą dni, powiem wam. Ojej. Ciężko wychodzi. Smak dowiemy się, jak spróbujemy. Dlatego zapraszam na mojego Instagrama, bo tam macie wcześniej, jaka była herbatka. Coś się nie nagrało, ale mamy dzisiaj piernikowego dumla. No, dlatego odkładamy sobie. Jak już widzieliście, dzisiaj inaczej zaczęliśmy, bo dzisiaj zaczęliśmy od kalendarzy adwentowych. I zostało to spowodowane dlatego, że dzisiejszy dzień miałem bardzo ciężki i większość filmu będzie nagrywana tak naprawdę dnia, w którym widzicie ten vlogmas, czyli 6 grudnia w Mikołajki. I tak postanowiłem, że dla mnie to będzie lepiej, ponieważ potrzebowałem odpocząć, jak już wczoraj wam mówiłem. Dlatego reszta aktywności będzie rano, nie z dzisiaj, tylko z jutra. Dzisiaj były otwieranie kalendarzy adwentowych, wstęp. No i jutro tak naprawdę okaże się, co będziemy robić ciekawego. A jutro jest przede mną ciężkie zadanie, bo nagrywamy aż dwa filmy w jeden dzień, dlatego zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co? Mieliśmy być dzisiaj na jarmarku, ale byłem tak zmęczony, że po prostu zaspałem już. Dlatego jutro pojedziemy na ten jarmark. Jak wstanę, to od razu jedziemy na jarmark w Żywcu i zobaczymy sobie, co potem. A w jutrzejszym vlogu to będzie vlog z Mikołajek już typowo, dlatego też będzie fajny. No i co? W sumie fajnie. Zjem se dumla. No, potrzebuję... Widzicie w ogóle, jak ja się już zachowuję? Ja się zachowuję jak taki typowy influencer. Ja żartuję oczywiście. Ej, bardzo dobry. Kochani, jak widzieliście wczoraj, byliśmy tutaj już, ale niestety nie zdążyliśmy nic nagrać, dlatego idziemy jeszcze raz na tą samą strefę. I co? Może nam się uda w końcu coś wygrać. W końcu, w końcu! Kochani, jesteśmy z panią Anią, która wytłumaczy nam, co możemy robić w strefie Żywca na tym jarmarku. Dlatego słuchamy pani, oddaję pani głos.
Dzień dobry. Zapraszamy wszystkich do namiotu grupy Żywiec na Żywieckim Jarmarku. Są Dwie fajne gry. Jedna gra terenowa, która zaczyna się właśnie tutaj, na stanowisku z mapą miasta Żywca, a następnie polega na wyruszeniu w teren i odwiedzeniu kolejnych trzech stanowisk ulokowanych bardzo blisko rynku. Także taki spacerek dla rodzin z dziećmi, dla osób starszych albo dla tych, którzy nie lubią dużo chodzić, ale chcą poznać historię naszego miasta.
Mhm.
A druga gra znajduje się po drugiej stronie namiotu. Jest to takie mini koło fortuny, ale też koło fortuny polega na losowaniu zestawu pytań historycznych, odpowiadaniu na pytania ABC i można wygrać dobre rzeczy do picia i wymienić voucher właśnie tutaj w barze zlokalizowanym w namiocie.
O.
Zabawa bardzo fajna, nawet dla tych, którzy nie znają historii miasta, ponieważ bardzo dużo jest osób przyjezdnych, więc strzelają nieraz ABC, ale dobrze się bawią, zaczynają u nas, potem idą do koła fortuny albo odwrotnie, więc zabawa jest super.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy tutaj do 18, także jutro w niedzielę od 10 do 18 zapraszamy do namiotu.
Dlatego zapraszamy bardzo serdecznie tutaj do namiotu, do świetnej pani Ani i naprawdę świetna zabawa. A byśmy chcieli coś zrobić takiego szybkiego, ponieważ nam się troszeczkę śpieszy. I co pani nam tutaj poleciła, żebyśmy zrobili takiego szybszego?
Jeżeli chodzi o taką szybką interakcję, zdecydowanie zapraszam do udziału w quizie. Już widzę, że jedna drużyna się szykuje, także można pokonkurować. Zajmie to naprawdę parę minut i nie trzeba się przemieszczać poza namiot, także zapraszamy.
Okej, to jakbyśmy mogli, to byśmy bardzo prosili.
Zapraszamy.
Jak przez mieszczan żywieckich nazywane były osoby spoza miasta Żywca? A. Świstace. B. Półtosze. C. Siutroże.
Właśnie to mi się zawsze myliło.
O.
Kutosze czy siutrosze.
Dobra.
Możliwe, jest jakaś szansa na to.
Warto spróbować.
Osoby spoza miasta Żywca. Spoza.
Słuchajcie, mieszkam tu całe życie i do dzisiaj nie wiem, co się dzieje, dlatego jest dobrze. Idziemy po grzańce, zero. Daj, wezmę ci, chodźcie. Udało się, widzi pan? To jednak jest dobrze. No. Szczerze? Według mnie to jest bardzo ładnie, mi się bardzo to podoba. Pokaż namiot w ogóle, jak on wygląda, super jest. Dlatego bierzemy sobie grzańce i lecimy na... Zobacz, co się dzieje w ogóle jeszcze na tym jarmarku. No. 100 lat, wasze zdrówko. Ej, jest tak dobry, że to szok. Ej, serio.
Smakuje? Petarda, nie?
Petarda, powiem pani, petarda.
Gra miejska polega na tym, że musicie zrobić sobie mały spacerek po terenie Żywca tutaj w okolicach rynku. Odwiedzić musicie 4 stanowiska. Jesteśmy teraz na pierwszym stanowisku, gdzie będziecie pykać kapselkami na mapę. Tam, gdzie będzie najwięcej kapselków z tego rejonu Żywca otrzymujecie pytanka, na które odpowiadamy.
Mhm.
Za każdą poprawną odpowiedź dostajecie kapselek. Tak samo w innych stanowiskach za dobrze wykonane zadanie bądź poprawną odpowiedź dostajecie kapselki, które zbieracie.
Okej.
Finalnie wracamy tutaj do nas z kapselkami po wybór nagrody z kalendarza od grupy Żywiec.
Okej, super.
Drugie
Szukamy pielgrzyma. Jakiś pielgrzym, nie wiem o co chodzi. Na lewo. A gdzie jest lewo?
Stop, no ale stop. <laughs> Ja się już zgubiłem.
Ja też. Czekaj, mamy tak. To mamy. Spotkanie z pielgrzymem.
Jagiellońska. Gdzie to jest?
Na lewo, powiedziała pani lewo. Od namiotu lewo.
Ale od namiotu.
Tu, no patrz, mamy.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mi to wychodzi na para, ale...
Para, no jest.
Idealnie. I pieczątek.
Ej, tego nie słychać, <laughs> ale i potem ten. Ej, to jest ta.
Jest.
Super, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Biegnę, kurwa.
Dobra, w sumie szybciej będzie. Gdyby mi się but rozwiązał.
Tu, tu, tu.
Kiedyś tu było przejście.
Było, no. Biegniemy, chodźcie. Dobra, chodź szybko szukać odpowiedzi. O, super.
To był założycielem kina na początku XX wieku.
Proszę?
To był założycielem kina w XX wieku. Czyli to musi być powyżej tego. Czyli no, w tą stronę.
Ja bym dał to.
Oficjalna data powstania kina Urania założona przez...
Tak?
No.
Dobra.
Jest, to jest, czekaj, który to jest? To jest C. Dobra.
Dobra, ceno, lecimy dalej.
No. Pierwszym filmem wyświetlonym w 1911 roku w kinie Janosik był
Będzie to. No, jakie są tam odpowiedzi?
Narodzenie, życie i męka Chrystusa, Cud nad Wisłą, Pan Tadeusz.
To, no to to. Pierwsze A.
No to dobra.
I ostatnie?
Gdzie jeszcze na terenie naszego miasta znajdowało się kino?
Wieleśni.
Jesteś pewien?
Jestem pewien, bo Wieleśni kino.
<laughs> No to właśnie.
Aha. A, no to Lipnie.
Macie w tej dolnej części.
Czy budynek. To będzie.
To będzie A. Czyli C, A, A.
A.
Dobrze. Wypisujecie nazwę kina, seans, na jaki byście zaprosili, robię wam zdjęcie. Państwo tutaj
Ej, dobra, kino będzie się nazywać Mizia S.A.
a na tej pierwszej tablicy znajdziecie odpowiedzi na te pytania.
S.A. jak firma moja. I wpisz tutaj tytuł filmu.
O mnie.
O.
To jest kina.
Łatwiutko.
To jest data.
Grudnia. 20. Czekaj, którego?
Kiedy kończymy vlogmasy? Wtedy.
25. 25. Wpisz nazwę swojej drużyny.
Dobrze. Tam za tym panem
Mamy.
Dobra.
Nasz bilecik, widać dobrze?
Widać. Nie zapomnijmy tego jeszcze.
Tak.
To chyba możemy zostawić sobie.
No.
Dobra.
My mamy już zrobione.
Macie? Dobra, zdjęcie wam robię. I je pokazuję ci na mecie.
Piętro krużganków. Czekaj, co my tu mamy?
No wiem, klucz ganków, no.
Dobra. No to dobra, to damy sobie radę.
Bez problemu. Ej, dobra, idziemy szczerze.
No to lecimy.
Fajna gra, mi się bardzo podoba. Idziemy teraz, jesteśmy właśnie w takim pięknym miejscu Opsa. Chodźcie, dobra. Chodź, przebiegamy, szybko, szybko.
Szybko, tak.
Tylko chodźcie, chodźcie.
Możecie zdobyć kolejny punkt za zdjęcie
W ramce.
pozowane w ramce wykonane.
Super. Ej, zrobiliśmy wszystkie zadania około 10 minut. Szczerze, jestem w pełnym niedowierzeniu, że takie coś miało miejsce, ale dobra. Szybko biegniemy, bo dzisiaj jedziemy szybko, chodźcie. Czyli tak, zrobiliśmy wszystkie zadania, chodźcie, wchodzimy tam i zobaczymy, co wygraliśmy. Czy to w ogóle było warte?
Ulala, macie?
Mamy, no.
Super, gratuluję. Mamy wszystkie pieczątki, czyli teraz dla Was od grupy Żywiec nagrodę. Wybierajcie od numerku 1 do 24 z kalendarza. Który numerek?
No, ten najlepszy, no.
Nie, nie mam pojęcia.
No to zazwyczaj się bierze 24, bo tam jest najlepsze.
Tam jest zawsze największy. No.
Ale...
Sprawdźmy. Ale nie wiem, naprawdę nie wiem.
No to weźmiemy, no.
Dwie nagrody, słuchajcie, każdy z Was ma jedną.
O! To 24 i 6, Mikołajki, dobra.
Tak jest, dobra. 24. Super torba z męskiego grania. Naprawdę fajna nagroda.
Jezu, mam 4.
I szósteczka, tak?
Tak, szósteczka.
Uwaga. Proszę bardzo. Prezencik.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, jak się bawiliście?
Bardzo fajnie, super naprawdę. Męcząco. A kapsulkami co zrobić?
Tak, kapselki oddajemy, dwa na pamiąteczkę dla Was.
Dać pani? Super, dziękuję bardzo. I co, do zobaczonka.
Tak? Tak jest, dzięki.
Dziękujemy. Dostaliśmy takie prezenty, torbę z męskiego grania i do tego prezencik, w którym znajduje się szklaneczka. Ej, szczerze? Ładna szklaneczka, bardzo ładna. Co? Idziemy przetestować coś fajnego. Zobaczymy. Chodźcie. Ta jedną paczuszkę byśmy prosili. Tak? Ale ja bym tą wziął.
No.
Tak coś mnie kusi. Bierzemy? Bierzemy. Dobra, dziękujemy. Do widzenia. Chodź, otwieramy od razu.
Dziękujemy, do widzenia.
Otwieramy, kochani, paczuszkę kupioną tutaj. Zobaczymy, czy nam się zwróci.
Ale dziadostwo. Co to jest?
Oh shit.
Ej, rozdajemy to komuś, to ma dziecko, rozdajemy to od razu, chodźcie.
Dobra.
Rozdajemy. Dzień dobry, przepraszam bardzo.
Jest.
Daliśmy państwu i idziemy do tego, do auta, lecimy. Ani wygraliśmy, byliśmy na jarmarku w Żywcu. W skali od 1 do 10 jarmarków oceniam go tak na 6, bo nie był najgorszy. Alan, co ty o tym sądzisz?
No moim zdaniem podobnie jest. Szósteczka myślę, że byłaby odpowiednia.
Nie było też co nagrywać zbytnio, ale tak, żeby pochodzić w sumie spoko. Dlatego dziękuję Państwu, widzimy się jutro o godzinie 17. Do zobaczenia. Cześć, pa, pa!